Elppan kanssa ollaan menty joskus tuolla kävelty yhdessä.
Dziś sobota, więc wypada zapierdolić mega włada. Już podjeżdżam pod remizę, na kozaku kurwa wlizę i wyliżę każdą niunię, na imprezę bydło sunie.
Ei
Mam na girach Air Maxy, kurwą będę dawał klapsy. Złoty Rolex za 100 koła, ona skoczy na dzięcioła. Barman woła, wodzi reja, w kiblu kurwa leją geja. Ja to lubię, patologię, gdzie bym nie był, pipę robię. Lecę grubo na hardkorze, tej zapodam, tamtej włożę. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman wódkę mrozi, faza wchodzi, dealer koks dowozi. O to chodzi. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman wódkę mrozi, faza wchodzi, dealer koks dowozi. O to chodzi. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman wódkę mrozi, faza wchodzi, dealer koks dowozi. O to chodzi. Jeden włożę, drugi liznę, dziś na mordę kurwa pisknę. Jak się bawić, to konkretnie walę w kinol, bo mnie zetnie. Nosek biały, duże gały, dziwki pchają się na pały. Nogi tańczą, chuje stoją, jutro to nas czeka oją. Weź opierdol DJ-owi, pokaż cycki cypisowi. Kurwie dwa razy nie gadać, zaczyna na chuja siadać. Tu się puści, tam pociągnie, walnie setem węża wciągnie. Każda dziura zajebana, w pizdę wsadza se szampana. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman wódkę mrozi, faza wchodzi, dealer koks dowozi. O to chodzi. Wjeżdża biała mewa, dziura lewa, więcej nam nie trzeba. Będzie gleba, barman.